Hej kochani, ja już w domku, a na blogu czeka na Was nowy wpis. Dzień dobry, my dzisiaj znowu na wizytę. Znowu nie tak znowu, bo ostatni raz byłam miesiąc temu. Widzieliście tą piękną małą łapkę, która tak machała? Nasza fasolka. A teraz idziemy na jednego, a teraz idziemy sushi jeść, a teraz idziemy na jednego. Dzień dobry, hej, hej.